Dobra, w sumie mogłam to powiedzieć na początku. Czego więcej chcieć od życia? Powinno być tak. Słuchajcie, w książce są parowe czołgi. Dziękuję, dobranoc. Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną recenzją, tym razem pięknie wydanej książki pod tytułem Cena Honoru autorstwa Macieja Pary. Jest to recenzja sponsorowana, czyli fantastycznie, ponieważ dzięki takim współpracom mogę mówić o książkach na tym kanale, więc nie wiem jak Wy, ale ja się z tego bardzo cieszę. Jesteście fanami krasnoludów? Nie? To zostaniecie. <laughs> Pozycja jest nietypowa i godna uwagi, bo właśnie to krasnoludowie, czy też krasnoludzi grają pierwsze skrzypce w tej powieści. No, to znaczy oczywiście nie dosłownie grają na skrzypcach, okej, no myślę, że się domyśliliście i wiecie, o co mi chodzi. W popkulturze krasnoludy są na straconej pozycji. Są niskie i krępe, a jak coś jest niskie, nie jest zwiewne i urocze jak jakaś malutka wróżka, no to przecież wiadomo, że jest śmieszne, prawda? Jakby co, to to była ironia, gdybyście się nie zorientowali. Dlatego zwykłe krasnoludy pełnią zwykle rolę elementu komediowego. Kogoś, kto rubasznym tekstem przełamie powagę ważnych negocjacji, kogoś, kto zostanie zrzucony ze skały, ale odbije się od ziemi swoim wielkim brzuszyskiem. To gruboskórne, silne i mówiące ze szkockim akcentem typki. Role przystojnych i heroicznych łamaczy serc zostawiają zwykle ludziom i oczywiście ukochanym przez wszystkich elfom. Choć nie można tu nie wspomnieć o chlubnym wyjątku, jakim był Thorin Dębowa Tarcza z Hobbita. Jakkolwiek można się kłócić o to, czy Hobbit to dobry film, czy nie, to jestem pewna, że godność i poważne spojrzenie Thorina Dębowej kar- Karczmy <laughs> Thorina Dębowej Tarczy ym, poruszyło czułą strunę w niejednym niewieścim sercu. W ogóle miałam to powiedzieć, ale ta karczma mnie wybiła z tego, że oczywiście był grany przez Richarda Armitage'a, więc bardzo dobry aktor. Choć potem można się trochę zdziwić, kiedy odkryjemy, jaką ilość silikonu nałożono mu na głowę i być może również gdzie indziej, żeby zmienić go w księcia krasnoludów. Jak znajdę ten, to w zasadzie nie, no, no, na, no na memach to znalazłam, okej? Więc jak <laughs> znajdę tą grafikę, to wam to wrzucę teraz na ekran, a jak nie, to musicie mi uwierzyć, że było tego naprawdę dużo. Romantyzowane przez nas elfy znacznie częściej zostają postawione w blasku reflektorów, zwłaszcza w książkach. Maciej Para wychodzi naprzeciw naszemu zapotrzebowaniu na krasnoludy. Nawet jeśli sami o tym jeszcze nie wiemy, to on wie. Czas, żeby krasnoludy wreszcie zaczęły błyszczeć.
Nie, nie jak Edward w Zmierzchu, ale jak diament wydobyty gdzieś pod górą i starannie oszlifowany, położony obok podwiędłego wiechcia symbolizującego elfy i wypalonej, lekko nadkruszonej cegły symbolizującej ludzi. Jeśli macie jakiś lepszy pomysł na te symbole, to zostawiam wam pole do popisu w sekcji komentarzy oczywiście. No ale no, podwiędłe elfy, no bo to już się tam przejadło, prawda? A ta pokruszona cegła, no bo, bo, bo ludzie się szybko starzeją i umierają, <laughs> więc się już kruszą. W każdym razie w tej książce krasnoludy zdecydowanie wysuwają się na, się na pierwszy plan. Inne rasy pojawiają się tylko od czasu do czasu, ich rola jest zdecydowanie marginalna. Czy ten fakt sprawi, że każdy miłośnik fantastyki rzuci się na cenę honoru jak na świeżo upieczoną bułeczkę z nadzieniem truskawkowym? Pewnie nie. Mnie osobiście krasnoludy jakoś strasznie nie kręcą, choć muszę przyznać, że faktycznie inne rasy czasem wieją już nudą, więc może jest to jakiś kierunek do wyeksploatowania. W każdym razie mnie osobiście znacznie bardziej zachęca obietnica ciekawej historii i na szczęście to również jest coś, co możecie w tej książce znaleźć. Opowieść zaczyna się w Angasgron, podziemnej stolicy krasnoludów, czyli po krasnoludzku w kowadle Angaza, najważniejszego boga krasnoludów. Zwie się go również Kowalem Dusz i myślę, że możecie się domyślić, dlaczego tak jest. Bardzo szybko dowiadujemy się, że panuje w nim, w sensie w tym mieście, <laughs> delikatna równowaga między trzema wielkimi krasnoludzkimi klanami. Młotodzierżcami, silnymi i walecznymi, których w mieście jest najwięcej i którzy stanowią główny trzon krasnoludzkiej armii, wietrznostopymi, ceniącymi sobie niebo nad głową i wiatr na policzkach, oraz mrocznymi kowadłami, klanem krasnoludów, który jako jedyny para się magią, za którą to krasnoludy oględnie rzecz ujmując nie przepadają. Ta delikatna równowaga bardzo szybko zostaje zachwiana, umiera bowiem król krasnoludów, a jego jedyny syn i dziedzic zginął na wyprawie wiele miesięcy temu. Pojawia się więc odwieczny problem, kto ma zostać nowym władcą Angasgron? I co ważniejsze, z którego klanu ma pochodzić. Wszystkie dawniej uśpione niesnaski klanowe wychodzą na powierzchnię, przynosząc ze sobą poważne konsekwencje nie tylko dla naszych bohaterów, ale dla całej rasy krasnoludów. Cena honoru to zbiór dziesięciu opowiadań. Jeśli trochę mnie znacie, to wiecie, że nie jestem wielkim fanem opowiadań. Zwykle wolę po prostu jedną długą historię. Cena honoru jednak dała radę ku mojemu zaskoczeniu. Zaraz wam powiem dlaczego. Po pierwsze, autor ma talent do tworzenia ciekawych postaci, które za każdym razem szybko zahaczają moją uwagę i sprawiają, że chcę poznać historię, która im towarzyszy. Co jest bardzo ważne dla mnie w opowiadaniach, bo inaczej po prostu nie chce mi się czytać następnego, bo jestem obrażona, że skończyła się tamta historia z tamtymi bohaterami. Po drugie, wszystkie opowiadania są ze sobą powiązane. W przeciwieństwie do zwykłej antologii, gdzie nawet jeśli mamy jakiś motyw przewodni, to wszystkie opowiadania są każde z innej beczki. Tutaj każde następne opowiadanie jest w jakiś sposób związane z poprzednim, o czym dość szybko możemy się zorientować. Jeśli nie bezpośrednio z poprzednim, no to z którymś wcześniejszym.
Na przykład, jeśli bohater jednego opowiadania zostaje pokonany przez, dajmy na to, sprytnego szpiega, to w którymś kolejnym opowiadaniu możemy poznać dalsze losy owego szpiega, którego kojarzymy, bo bardzo mocno wrył nam się w pamięć. Albo bohaterem danego opowiadania jest syn kogoś, na kim wcześniej nam zależało i teraz podświadomie chcemy się dowiedzieć, jak potoczyły się jego losy po śmierci ojca i jak wpłynęło to wszystko, wpłynie to wszystko na jego decyzję. Kolejne opowiadania odsłaniają przed nami skutki decyzji podjętych na wcześniejszych kartach powieści. Czytanie tej książki przypominało mi więc trochę sunięcie po takiej pajęczej nici. Śledzicie sobie tę cieniutką, błyszczącą nitkę, a kiedy się kończy, rozdziela się na dwie następne i kiedy podążacie jedną z nich, to prowadzi was do następnej, a ta do następnej, aż w końcu robicie krok w tył i orientujecie się, że tak naprawdę nie są to osobne nitki, ale połączona ze sobą pajęczynka. Albo lawina górska, <laughs> tak bardziej dobitnie może powiedzieć, gdzie jeden potrącony na początku kamyczek potrąca następny, ten następny i tak dalej, i tak dalej. A kiedy już wszystkie się osuną, to widzimy, że cała ta seria małych pozornie kamyków zmieniła oblicze całej góry i tą górą jest oczywiście naród krasnoludów. Taka konstrukcja okazała się też mieć pewne nieoczekiwane zalety. Nie wierzę, że to mówisz, opowiadania mają jakieś zalety, po prostu koniec jest blisko. Otóż pozwala nam śledzić wydarzenia i ich skutki na znacznie większą skalę niż w typowej jednotomowej powieści. No bo porównujemy sobie jeden tom tego, prawda, do jednego tomu książki, która by się składała z jednej powieści, a nie ze zbioru opowiadań. Nie musimy tutaj żmudnie śledzić każdej bitwy i potyczki, ani wszystkich politycznych rozmów, by potem po dopiero sześciu grubych tomach wreszcie dowiedzieć się, jak skończyła się wielka wojna dwóch królestw. Na przestrzeni jednej książki możemy poznać losy trwającej dekady wojny, a także jej następstwa. I to nie tylko jeśli chodzi o losy naszych bohaterów, ale też widzimy znacznie szerzej rozchodzące się kręgi, niczym kręgi na wodzie. Widzimy, jak rozpadają się rodziny i kruszą dawne przyjaźnie. Obserwujemy rozwój technologiczny krasnoludów od prostych kusz, łuków i toporów, choć nie wiem, czy kusze są w sumie, można nazwać prostymi, ale aż po czołgi parowe, granaty i karabiny. Tak, parowe czołgi. Dobra, w sumie mogłam to powiedzieć na początku. Czego więcej chcieć od życia? Powinno być tak. Słuchajcie, w książce są parowe czołgi. Dziękuję, dobranoc. Do usłyszenia w następnym odcinku. Ale wracając, wydarzenia, których jesteśmy świadkami, wpływają nie tylko na społeczeństwo krasnoludów, ale nawet na sam krajobraz ich ojczyzny. A to wszystko poznajemy na przestrzeni zaledwie trzystu pięćdziesięciu stron, nie tracąc z oczu ścieżki, która przywiodła nas tutaj z samego początku książki. Jakimś cudem nie gubimy się też w postaciach, mimo że jest ich naprawdę sporo. Pochodzą z różnych klanów i mają różne cele. Każdy krasnolud lub krasnoludka jest też w jakiś sposób charakterystyczny. Czy to przez jakieś ciekawe, łatwe do zapamiętania nazwisko, które pozwala na dodatek skojarzyć krasnoludy jakby ze ich przodkami, ponieważ jak mamy to samo nazwisko, no to wiadomo, że to jest potomek kogoś, kto był wcześniej.
A jeszcze od, do, od czasu do czasu autor dorzuca nam takie naprowadzające przypominajki, które wystarczają, żebyśmy przypomnieli sobie, o, o kogo chodzi. I nawet jak wróciłam do jednego z opowiadań po przerwie, to bardzo szybko byłam w stanie się odnaleźć, więc to jest duży plus. Podobają mi się też krasnoludzkie nazwiska. Mamy młotodzierżców, iskrzący młot, kamiennorękich, zdobywców szczytu, gromobrodych, skałokruszców. Wszystkie są klimatyczne i moim zdaniem bardzo pasują do krasnoludów i powiem wam z punktu widzenia kogoś, kto też pisze książki, choć opublikowana zostanie tylko jedna już niedługo, to wymyślanie nazwisk jest strasznie trudne. Nie znoszę wymyślać nazwisk, bo zawsze mi tak zależy, żeby były właśnie klimatyczne i pasowały, ale równocześnie to jest w pewnym sensie tak nieistotne, w sensie dla fabuły, którą właśnie opisujecie, bo to jest istotne, że nie wiem, ktoś kogoś właśnie zrzuca ze skały, nieważne, że on ma nazwi- na nazwisko właśnie, nie wiem, kruszący młot, prawda? Więc macie ochotę wpisać tam po prostu Bob i wrócić do tego później, ale ze swojego doświadczenia ja tak mam przynajmniej, że jak coś tak wpiszę, to potem to zawsze zostaje, bo już mi się nie chce tego wymyślać, więc w każdym razie nazwiska są bardzo fajne. W ogóle podobało mi się też samo przedstawienie krasnoludów jako rasy. To prawda, nie odmówią dobrego piwa, ale bycie krasnoludem to coś więcej niż tylko machanie toporem. Krasnolud jest wart tyle, ile jego honor. Jeśli jego honor zostanie splamiony, oznacza to hańbę i to nie tylko dla samego winnego. Hańbą mogą zostać okryci wszyscy jego przodkowie, nieważne jak wielkich czynów dokonali za życia. Dlatego jedyną rzeczą, o którą krasnolud dba bardziej niż o swoją brodę, <laughs> jest właśnie ów honor. Choć większość krasnoludów pojmuje go tak samo, no bo wiadomo, że honorowy krasnolud, nawet honorowy człowiek, to jest ktoś, kto jest odważny, nie ucieka z pola bitwy, nie łamie danego słowa i tak dalej, i tak dalej, no to jednak istnieją pewne rejony, których interpretacja staje się nieco bardziej skomplikowana. Na przykład obowiązkiem krasnoluda jest służenie swojemu klanowi i dbanie o jego dobro. No i teraz, co jeśli nasz dowódca każe nam w ramach służby klanowi wymordować bezbronne kobiety i dzieci? Co z założenia jest niehonorowe? No tu możemy stracić, jakby złamać swój honor, zaprzeczyć mu i tu. Więc jaką decyzję mamy podjąć? Jak taki konflikt wpływa na człowieka? Znaczy się na krasnoluda. Jak uratować swój honor? A może warto poświęcić go dla dobra najbliższych albo większego dobra całej krasnoludzkiej rasy? Nasi bohaterowie niejednokrotnie stają przed takim wyborem i nie są to wybory łatwe. Kolejną bardzo ważną rzeczą dla krasnoluda jest oczywiście jego broda. To również zostało fajnie pokazane. Na przykład mamy takie sceny, gdzie autor pokazuje nam, że dla krasnoluda utrata brody, na przykład w wyniku poparzenia, załóżmy miotaczem płomieni, jest tragedią równie wielką, jeśli nie większą, niż na przykład utrata kończyny.
Skoro już przy tym jesteśmy, to podoba mi się, że te krasnoludy, które parają się wojaczką, często mają blizny i to często są to <laughs> blizny wielkiej wagi. Książki, w których ktoś jest żołnierzem i to na dodatek czynnym, takim stojącym w pierwszej linii, a nie jakimś oficerem, który rozkazuje z daleka. I, i ta, jeśli w takiej książce ten bohater, właśnie taki czynny żołnierz, ma nieskazitelną urodę, no to, to nigdy nie wydawało mi się realistyczne. No czasem autorzy dają jakąś pojedynczą bliznę, niczym w grze R P G, żeby zaznaczyć, że no coś tam ich jednak drasnęło, są bardzo dzielni i to tylko dodaje im uroku. No cała ta wojna wydaje mi się wtedy mniej prawdziwa. No w końcu w bitwie o naszym losie bardzo, bardzo często decydują nie tylko nasze umiejętności, tylko zwykłe szczęście, więc wydaje mi się, że nie dałoby się długo i regularnie walczyć właśnie w tych pierwszych szeregach i nie odnieść żadnej poważniejszej rany. W cenie honoru krasnoludy często noszą piętno wojny. Mamy nawet krasnoludy tak okaleczone, że w żaden sposób, nawet na upartego, nie można powiedzieć, że są urodziwe. Wręcz przeciwnie. Ten sposób przedstawiania walk i ich konsekwencji jest fajnie przekonujący i imersywny. Odwrotnie ma się sprawa ze zbrojami <laughs> płytowymi. W cenie honoru niektóre krasnoludy są bardzo przywiązane do swoich starożytnych zbroi płytowych, często dziedziczonych po przodkach i często zdobionych jakimiś tajemniczymi, magicznymi runami. Są do nich na tyle przywiązani, że możemy dość często natknąć się na krasnoludy, zwłaszcza wysoko postawione lub bardzo, bardzo utalentowane, bardzo utalentowanych wojskowych, utytułowanych, którzy po prostu cały czas w tych zbrojach chodzą. Cały dzień. No po prostu siedzą w nich w robocie. I nie chodzi mi tu bynajmniej o ciężar zbroi. Nie, nie, nie. Jestem w stanie uwierzyć, że krasnoludy to magiczna, wyjątkowo silna rasa, dla której noszenie pełnej płyty to pestka. W ogóle są jakieś magiczne runy na tej zbroi, więc może nikt nam o tym nie mówi, ale może to jest magiczna zbroja, która jest w sumie dość lekka, jak na zbroję płytową. Ale wyobrażacie sobie, jak niewygodnie się w takiej zbroi chodzi do łazienki? Człowiek, a pewnie również i krasnolud, przynajmniej kilka razy w ciągu dnia musi iść na siusiu. No i co? Wtedy krasnolud przywołuje do siebie giermka, który pomaga mu zdjąć całe to żelastwo, przynajmniej od pasa w dół. Rozpina mu te wszystkie paski, potem odkłada te płyty na bok, potem pomaga mu zdjąć przeszywanicę, czy co tam się nosi pod spodem w tym świecie. No, może i pomaga. Kto im zabroni mieć giermka na podorędziu? A może mają specjalne klapki albo kanaliki służące do wyżej wymienionych czynności, ale w takim razie wielkie jest poświęcenie krasnoludów dla stylówki i tradycji. Nie mówiąc już o tym, że w takiej zbroi i przeszywce pod spodem musi być okropnie gorąco. No i nie wiem, chodzą chyba w takim razie w pełnej zbroi, ale bez rękawic? No bo trochę ciężko robić w takich rękawicach coś bardziej precyzyjnego niż trzymanie trzonka topora, nie mówiąc już o pisaniu listów czy jakichś rozkazów, no nie?
<laughs> No dobra, no trochę się śmieję z tych zbroi. Wiadomo, że to jest mimo wszystko konwencja fantasy. Ten motyw pojawia się w książkach, no i zdarza się, że w znacznie głupszy sposób. No, te krasnoludy tutaj przynajmniej nie są na tyle głupie, żeby uznać, że to świetny pomysł, żeby pływać w kolczugach, czy właśnie w takiej zbroi płytowej, więc nie jest źle. Przypuszczam zresztą, że może autor miał na myśli sam półpancerz albo jakiś inny element tego typu. No ale zawsze jak czytam o czymś takim, to zamiast odczuwać wiecie, tą epickość i być pod wrażeniem, no to raczej <laughs> taką krótką przerwę, bo tak mnie trochę to bawi. Mam taką przerwę na taką myśl, że no, to byłoby strasznie niewygodne. Moim zdaniem lepiej byłoby z tych zbroi zrezygnować i wdziewać je na swoich bohaterów dopiero wtedy, kiedy ruszają do boju albo pokazują się w jakichś sytuacjach ceremonialnych na przykład. To pewnie takie trochę skrzywienie zawodowe mojej strony. No bo w szermierce, na przykład szablą, no to jak mamy na siebie ubrać grubsze spodnie, kaftan, ochraniacz, plastron, rękawice, maski, ochraniacze łokci i obojczyków, nakolanniki, najlepiej nagolenniki, to już i tak jest tak sobie. A my to mamy wszystko fajne i lekkie. I gdzie takiemu zestawowi jest do zbroi? No ale to taki drobny zgrzyt, który w lekturze, szczerze mówiąc, nie przeszkadza. Mówisz sobie, no dobra, taka konwencja, niech będzie. Natrafiłam tu też na moje chyba najbardziej nielubiane słowo z całego gatunku fantasy, czyli człeczyna. Ja rozumiem, że to ma być pogardliwe określenie na ludzi. Pojawia się ono zresztą w wielu książkach, ale czy tylko dla mnie ono brzmi tak nieprzekonująco? W sensie zawsze zabija mi to klimat, jak ktoś mówi na przykład guzdrzesz się jak jakaś człeczyna. <laughs> Ale równocześnie przyznaję, przyznaję, że nie wymyśliłam jeszcze lepszego zamiennika. W jaki sposób, no powiedzcie mi, powiedzcie mi, wy się na pewno na tym znacie, w jaki sposób można pogardliwie mówić o ludziach, ale jako o gatunku, o całym gatunku, w jaki sposób inne rasy mogłyby pogardliwie mówić o ludziach? No bo ludziki brzmi jeszcze gorzej. Więc jeśli macie jakiś pomysł, to dajcie znać, bo mnie to bardzo męczy. Jedyne, co do tej pory wymyśliłam, to to, że takie krasnoludy musiałyby mieć na właśnie takie obraźliwe słowo na ludzi jakieś w swoim własnym języku, które nie byłoby tłumaczone. No wiecie, tak jak, nie wiem, w książkach o Japonii się pojawia słowo gaijin, no nie? Ale no to też nie jest jakieś super rozwiązanie. Wprowadzanie nowych słów zawsze jest ryzykowne dla autora, trzeba je tłumaczyć, czasem potem je trzeba przypominać, no ale nic lepszego mi na razie nie przyszło do głowy. Widzicie, jak się oburzyłam tą człeczyną, że aż mi się język plącze. No więc jakby to akurat nie jest żaden minus do tej, do tej książki, tylko chciałam się z wami podzielić moim <laughs> przemyśleniem na ten temat, bo jak mówiłam wam o Dworze Cierni i Róż, tam też była ta człeczyna, to jakoś nie zdążyłam, więc teraz mi się przypomniało. Na koniec ostatnia, choć nie najmniej ważna kwestia, czyli wydanie.
Jak widzicie, książka jest przepięknie wydana. Wy jeszcze nie widzicie, ale ja wam zaraz pokażę. Mamy twardą oprawę z bardzo ładną grafiką na okładce. Twarde oprawy to nie jest jakiś standard ostatnimi czasy moim zdaniem, zwłaszcza przy pierwszym wydaniu, więc należy zwrócić na to uwagę. No nie, w sensie zwykle najpierw mamy miękką oprawę, a potem jeśli książka, książka się spodoba i jest jakieś wznowienie, no to wtedy ewentualnie mamy twardą oprawę również dostępną. Do tego mamy bardzo przyjemny, naprawdę bardzo miły, gruby, kremowy papier. Na wklejce mamy do tego mapę, z której, jak możecie się spodziewać, oczywiście ja akurat nie skorzystałam, bo mnie to podczas czytania guzik interesuje. Wolę sobie wszystkie kierunki i odległości wyobrażać w głowie. Niemniej jednak jest. Wiem, że wielu osobom jest potrzebna, w sensie bardzo dużo lepiej im się z nią czyta, więc możecie sobie z mapki skorzystać. Jest ładna i jest wydrukowana w kolorze. Yy, powiem wam, że mało ostatnio czytam fizycznych książek, a za dużo e-booków, ale chyba pierwszy raz spotkałam się z mapą umieszczoną w tym miejscu. Popatrzcie, że macie okładkę, otwieracie i ja nie pamiętam, jak to się nazywa, napiszcie mi w komentarzach, wklejka, no w sensie tutaj jeszcze zanim się w ogóle zacznie książka jako taka. Zwykle ona jest gdzieś tam jakby na pierwszych stronach, że tu mamy tą stronę, strony tytułowe i tam jakieś tam, że wydawnictwo takie a takie, bla, bla, bla i no gdzieś tu jest dopiero ta mapka, a nie tam całkiem z przodu. W każdym razie bardzo mi się to rozwiązanie podoba, super to wygląda. Poza tym wydaje mi się, że jak jest tutaj, to dużo łatwiej do niej sięgnąć w czasie czytania, no nie? Bo nie musicie sobie, nie wiem, dawać jakiejś zakładki, czy, czy szukać właśnie na tych pierwszych stronach, tylko pyk, podnosicie okładkę i od razu mapa jest. Ale to nie wszystko. Słuchajcie, jak zaczynamy czytać, to okazuje się, że cała książka jest pełna. Naprawdę nie żartuję, ona jest pełna ilustracji. Już nie licząc nawet, czekajcie, o proszę bardzo, tu mamy taką ilustrację na przykład. Tych ilustracji jest mnóstwo i to nie licząc tych takich ozdobników, tutaj tych, które nam zastępują trzy gwiazdki i nie licząc tych ozdobników, które mamy na dole przy numeracji stron. Więc nie licząc tych właśnie ozdobników, mamy aż trzydzieści dwie czarno-białe ilustracje i w tym przynajmniej jedna z nich zajmuje całe dwie strony z książki. Ja sobie oczywiście w nią teraz nie trafię, no nie, ale czytacie sobie, wyobrażacie sobie, czytacie sobie, czytacie, tu odwracacie stronę i tu macie bum, taką wielką, <laughs> chciałam już słowa na J, taką wielką ilustrację na dwie strony. Bardzo fajnie to wygląda i zdecydowanie podbija to klimat w trakcie czytania. Mi osobiście najbardziej podobają się ilustracje, które pokazują otoczenie. Może was to zdziwi, bo bohaterów to ja sobie sama mam już w głowie jakiś obraz najczęściej i on jest w ogóle idealny, są zawsze ładniejsi niż ci, którzy są narysowani. Pasują, prawda, tutaj do gustu czerwia odnośnie, zwłaszcza przedstawicieli płci przeciwnej, ale nie tylko. Natomiast zawsze mam dużo większy problem z krajobrazami. No jakoś widzę w głowie taką, wiecie, generic, standardowa, nie wiem, łąka, albo jakieś tam wzgórza, albo no jakaś tam, jakieś tam miasto pod górą, no nie? Więc to mi bardzo pomaga faktycznie dużo bardziej sobie wyobrazić to, co autor miał na myśli. W sensie te ilustracje mi pomagają sobie wyobrazić te krajobrazy, bo nie wiem, coś mam wrażenie, że chyba zaplątałem i to mogło nie zabrzmieć tak, jak chciałam. No więc tak, ilustracje. Ale były tu też, było tu też parę ilustracji, które pokazywały na przykład przedstawicieli innych ras, oczywiście w akcji. I to też było fajne, no bo zwłaszcza jak mamy jakąś taką niestandardową rasę, tutaj na przykład są arlokki, no to mamy od razu narysowane, jak oni wyglądają. Podobała mi się też ilustracja, przynajmniej jedna taka była, która pokazywała jednego z bohaterów, który właśnie przez lata walki został dość konkretnie pokiereszowany. No bo ja zawsze wyobrażam ich sobie znacznie ładniejszych niż są w rzeczywistości. Jak ktoś jest napisany nawet właśnie, że jest taki okropnie brzydki i że ludzie nie mogą na niego patrzeć, no to tu macie wszystko czarno na białym i faktycznie możecie mieć takie, ojej, no, no faktycznie piękny to on nie jest, no nie? No i bardziej dzięki temu możecie się wczuć w emocje innych krasnoludów, którzy rozmawiają z kimś takim, czują się przy nim nie do końca komfortowo, no nie? Bo tak to zawsze jest takie, no to niedobre krasnoludy powinny od razu ta- komuś takiemu współczuć, więc yy, <laughs> to było bardzo spoko. To wszystko razem, czyli okładka, papier, ilustracje i mapa, to daje nam wrażenie produktu luksusowego. Normalnie tak wydaną książkę spotykamy raczej jako produkt kolekcjonerski, wydany właśnie dopiero, kiedy dana książka chwyciła jako gratka dla zaangażowanych fanów, właśnie zwłaszcza z tymi ilustracjami, prawda? No i najczęściej jest to książka sprzedawana w dużo wyższej cenie. Więc jeśli chcecie komuś dać ładny prezent albo mieć książkę taką fajną do wyeksponowania na półce, no to cena honoru na pewno w tym względzie się sprawdzi. Choć oczywiście nie jest to jedyny powód, dla którego warto ją mieć. Jak zawsze, liczy się przede wszystkim dobra historia, a to dostajemy. Napiszcie koniecznie, jaki jest wasz stosunek do krasnoludów. Lubicie ich, chcecie, żeby było o nich więcej, a może są wam obojętni, czy wręcz może nie przepadacie za tą rasą. Dajcie też znać, jakie są wasze ulubione powieści, filmy i gry o krasnoludach. Właściwie to gry nie potrafię żadnej przywołać. Znaczy potrafię, ale to jest takie <laughs> trochę oszukaństwo, no bo dobra, no we wszystkich er pe gach fantasy mamy krasnoludy. Znaczy nie we wszystkich, ale w wielu, nie wiem, w Jawne Neverwinterze grałam na przykład bardzo seksowną krasnoludką, która była ruda i miała wielki topór. No ale takiej gry poświęconej w dużej mierze krasnoludom to nie kojarzę żadnej. Poza planszówkami, tam była taka planszówka o tych krasnoludach, co szukały złota i był jeden podstępny krasnolud, się go losowało, to trzeba było wszystkich tam y, udawać, że ten skarb jest gdzie indziej, żeby ich namawiać do zmiany trasy, a cała reszta próbowała znaleźć skarb, no nie? No więc jak jakieś kojarzycie, to napiszcie. <laughs> Dobrze. Rozgadałam się. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. A jeśli chcecie sobie wypełnić jakoś czas do ukazania się owego odcinka, to zajrzyjcie na mojego Patronite'a, gdzie czekają na Was dodatkowe treści. No to cześć. W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Kuby, Making the Matrix, Fantastic Michasia, Flaminguela, Marka Olszewskiego, Marka Mościckiego, Rauko Fenela i Wolfgarda. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.